Dziś sami nie wierzymy własnym oczom. Przed wyciągnięciem Poli z wody zaczęliśmy wielkie sprzątanie. Myśleliśmy, że znamy każdy jej zakamarek, a tu niespodzianka. Odkryliśmy rzeczy, o których nie mieliśmy pojęcia. Nasza łódka ma więcej sekretów niż niejedna szafa na lądzie. Jak tam, kochanie, zakupy?
Zakupy.
O, jak tam sytuacja?
O.
Dużo do opowiadania masz?
Nie, nie tak dużo. W ten dźwig na dwudziestego piątego o dziewiątej rano, dwudziestego czwartego możemy przyjechać dzień wcześniej.
A jednak, dzień wcześniej. I już pod travel lift?
E, tak, gdzieś koło czwartej, piątej.
Mhm.
Uzgodnimy w, w dzień, w dany dzień, znaczy dwudziestego czwartego.
Mhm.
Manu czeka, więc wpadnie. Mówi, że absolutnie żadnego malowania, nic takiego, bo mówi, że ma tylko nas i budowanie jeszcze jednego katamaranu i ma po prostu zmaksowaną ekipę.
Okej. A że mówisz o pokładzie, tak?
Więc musimy... Tak.
Mhm.
I mówi, że to jest bardzo pracochłonne, więc mówi, że nie ma opcji w ogóle, nie?
Okej.
Mówi, że nawet łazienek mi nam nie pomaluje.
Co ty gadasz?
Także ten, no. Mówi, że ma zmaksowaną ekipę zupełnie.
O Boże. A mamy jakiś plan B na innych?
Eee, no mamy, jest tam jakiś gostek, ale jeszcze wymyśliłem, że może ten, może Piotrek z Andrzejem.
Mhm.
Jakoś tak. Coś, coś wymyślimy.
Dokładnie. Super.
Luzik, nie, nie ma problemu.
No.
A jak coś, to popłyniemy z niepomalowanym pokładem, trudno się mówi.
Na przykład.
Kein problem.
Mm.
Jak szkoła?
No, skończyliśmy szkołę, właśnie tutaj ogarnialiśmy się. Ogarniamy się.
Jedziecie do Mariny, do Etana później?
Szykujemy się do wjazdu i właśnie chcieliśmy sobie przypomnieć, jak wygląda dokładnie to nabrzeże, więc fajnie mieć stare vlogi. Pamiętacie, jak nam silnik Volvo padł i wjeżdżaliśmy, więc tu mamy i drona, i wszystkie materiały, więc właśnie sobie zrobiliśmy analizę całego nabrzeża, jak to wygląda, bo dzisiaj jesteśmy sami, nie ma żadnej asysty, jesteśmy samo, sami w czwórkę, więc dzięki temu wiemy, że po lewej stronie mamy gumę, po prawej stronie nabrzeże, ale jest proste i dosyć wysokie, więc nie ma żadnych niespodzianek i nie powinno być niespodzianek, ale wiadomo, trzeba się przygotować i też nigdy nie wiadomo, co tam się wydarzy, tym bardziej dzisiaj dosyć mocno wieje. Nadszedł czas, aby podnieść kotwicę i ruszyć w stronę stoczni. I serio, my to mamy farta. Dwa razy w roku wpływamy do portu i drugi raz znowu porządnie wieje. Nie wiem, czy pamiętacie, jak zimą lecieliśmy na narty i akurat wtedy, gdy wpływaliśmy do mariny, też głowę urywało. Dziś wieje około dwudziestu do dwudziestu pięciu węzłów. To niby nie jest jakoś dramatycznie dużo, ale dla nas z jednym silnikiem i brakiem steru strumieniowego oznacza to jedno – maksymalną czujność i precyzyjne planowanie manewru.
Cumy gotowe, odbijacze na miejscu, możemy zaczynać. Trzymajcie za nas kciuki, oby Poli gładko wpłynęła do stoczni. Nasz ostatni rejs na najbliższy kwartał. Trzymaj odbijacz. Gdyby jakaś była sytuacja awaryjna, wiesz, co się robi z odbijaczem? Tak?
Spuszczam go nagle?
Tak, tutaj trzymasz.
A nie pociągnij mi.
Nie, ty go trzymasz. Trzymaj go w górę. Jak coś, to będę mówić gdzie.
Prawej jest okej, Kuba?
Z prawej dobrze będzie?
Tak, dobrze będzie! Dobrze!
Daję w lewo.
Idealnie! Zjeżdżamy na lewo.
Nara. Możesz.
Mama, wyskocz po prostu. Skocz! Odbijacze zamortyzowały, mój też.
Do czego ja mam to przyczepić?
Merci, Maggie.
Do czego mam to przyczepić?
Tutaj, tylną podaj, tylną podaj, tylną, szybko podaj.
Julek, podejdź.
Szybko podaj tylną.
Julek, dawaj.
Odbijać. Dobra.
Nie, odbijacz puść.
Nie wiem, dlaczego nas kręci.
Mama, ale on nie może puścić
Co mam zrobić?
Dobra, jest w porządku.
odbijacza do wody.
Nie, nagle zaczął nas kręcić trochę w tamtą stronę, nie wiadomo dlaczego.
Hello.
Hello! Uff!
Yes.
A teraz ten. A teraz jedziemy powolutku do tyłu i tam, za, tam yy, zacumujemy tą rufową, a tu na tym uchu za, zacumujemy sobie dziobową.
No warto.
Ok?
Mhm. No, wpasowaliśmy się tu nieźle. Znamy już tę historię. Manewr był bezbolesny.
Co?
Manewr był bezbolesny.
Tylko nie objechali.
Myślę, że wystarczy już. O. Co to było?
Odbijacz.
No właśnie nie odbijać, tylko... Dobra. To mamy. Teraz tak.
O, Julek teraz tutaj pomaga. Trzymaj, dobrze trzyma dzielnie.
Dobra, misiu.
No to już za to kółeczko.
Przełóż tutaj dookoła. Przełóż tylko. Wiesz co, zróbmy tak. Przełóż linę przez ucho.
Będzie łatwiej. Ucho przyłóż przez ten.
Chciałem, ale tata...
Ale to nie chciał.
Oj.
Jutro nas powieszą.
Czy, czy dzisiaj nas powieszą? Po wspaniałym zacumowaniu na teraz y, kapuśniaczek. Kapuśniaczek pod dźwigiem. Jemy, żeby się posilić, bo jeszcze czeka nas dzisiaj sporo pracy, bo zamierzamy dzisiaj rozładować trochę poli i powyrzucać rzeczy, które wozimy od Gdańska.
No to cały był właśnie pomysł, żeby się ustawić tak fajnie, że, że jesteśmy tutaj na, yy, na noc.
No. Tak.
Yy, jako pierwsza łódka jutro będziemy podnoszeni i dzięki temu mogliśmy sobie wyjechać po prostu od razu na miejsce.
Mhm.
A tu fajnie, bo mamy zaraz śmietniki dosłownie dziesięć metrów, więc spokojnie.
Mhm. Chodź, kapitanie, siadaj. Wypijemy kawę, zanim się zabierzemy do roboty.
Ojejku.
Właśnie sobie tu gadamy, że na kotwicowisku jest, było wiele nieprzyjemniej, a tutaj jesteśmy w stoczni. Co prawda jeszcze tu właśnie jesteśmy ochronieni od wiatru, od wiatru, który ostatnio tutaj na Martinice dwa tygodnie, właściwie dwadzieścia węzłów, więc już mieliśmy dosyć tego wiatru. A tu nagle tak przyjemnie, w ogóle to jesteśmy w ogóle w szoku.
Rano wytrzepał.
Hop siup! Tak szybko nam poszło, że nie zarejestrowaliśmy, że to się wydarzyło.
Chłop siup.
Tak? Też tak uważasz?
Tak, bo no elegancko, bo wpłynęliśmy, ja tak myślałem, że jeszcze zrobimy tutaj jakiś, e, jakiś e, kółko czy coś, żeby zbadać temat.
Mhm.
E, I e, okazało się, że właściwie jest bardzo spokojnie. Ja wiem, że tu się mieścimy między ten beton, więc mówię, dobra, wjeżdżamy, nie musimy nawet wiązać cum, tak naprawdę wystarczy zatrzymać się na silniku i nas delikatnie zdryfuje na tą e, lewą, e, e, lewą burtą do, do, do tego doku i do widzenia, i po temacie. I dokładnie tak zrobiliśmy. I tylko cofnęliśmy się później, bo się okazało, że właściwie nie ma gdzie się dowiązać. No i to wszystko. I przy tym cofaniu żeśmy lekko gumę przytarli na temat. To jest malutka polerka i będzie po zawodach.
Brudne tylko.
No, także, także wyszło totalnie bezboleśnie i bardzo szybko i sprawnie i elegancko. Także teraz tylko jeszcze podłączymy elektrykę i bierzemy się grubo do roboty.
Jaki plan?
Plan jest taki, że wybebeszamy poli i robimy z niej maszynę regatową. A jutro rano dźwig. Hop, siup i w powietrze. O dziewiątej rano mniej więcej. Pod, przyjdą nurkowie, zaczepią pasy pod spodem i ten, i lecimy w powietrze i na ląd.
To jest po prostu nieprawdopodobne. Ja nie wiem. Taką graciarnię woziliśmy od Gdańska. To jest skandal, to jest skandal. To jest skandal.
Jesteś?
Jestem. Słuchajcie, i to były tylko rzeczy, które mieliśmy w lewym dziobie, ale dla pocieszenia w prawym nie ma tego graciarnia, tej graciarni. To jest po prostu, ja jestem załamana. Jestem totalnie załamana. To jest po prostu nieprawdopodobne.
No weź przestań.
Co tu jest? Słuchajcie, to wszystko, co widzieliście na zewnątrz, zmieściło się tutaj, w lewym dziobie. Jest teraz pusto, poza ramkami do naszych okien, które zostawiłem, bo bardzo ładnie wiszą w powietrzu i nikomu nie kolidują. Zostawiam je po prostu. Ale co była masakra. Dobra, wychodzę stąd. O, jak to jest cudownie.
To lepiej nie patrz, co tu się dzieje dookoła.
Nawet nie chcę wiedzieć.
Tata, no, zrobiliśmy nawet wyspę.
Popatrz, patrz, patrz, pokaż tą minę swoją. Ja chcę to zobaczyć, widzisz?
Jesus.
No.
Patrzcie, nawet wyspę odkryliśmy. Ej, wyobraźcie
Przerażające.
To jest przerażające.
sobie, że musimy jeszcze zrobić Saigon. Saigonem.
Saigon to jest już w ogóle inna historia chyba.
To jest totalny Saigon.
Tutaj pięknie się prezentujesz, naprawdę. Cały burdel Dawidowskiego.
Jest tylko lewy dziób.
Gdańsk. Dziękujemy.
Pakowaliśmy Gdańsk.
Tak, pole po prostu dokowej całe. Cały bu- bullshit. Ja pierdzielę.
No i...
No i świetnie.
Nie. Co jest do wywalenia?
Dlaczego my mamy zapasowy fok? Trzeba go sprzedać.
Co sprzedać?
No, no tak.
A Gawina poproszę, żeby go wziął, zmierzył i sprzedał.
Nadszedł ten dzień. Poli wyciągamy na brzeg na sezon huraganowy, czyli na co najmniej trzy miesiące przerwy od wody. Mam już na koncie wiele takich operacji, w tym te najbardziej spektakularne jak w Gdańsku, kiedy dwustutonowy dźwig podnosił Poli nad masztami innych łódek. I to dwa razy. Do dziś pamiętamy ten dreszczyk emocji. Pewnie się zastanawiacie, po co taki dźwig, skoro Poli waży według Bartka piętnaście ton, a według mnie absolutnie szesnaście. Tak naprawdę cały problem to szerokość. Poli ma aż dwanaście metrów szerokości, więc potrzebuje potwora z potężnym ramieniem, żeby ją bezpiecznie podnieść. Chłopaki! Gotowania. A nurkowie będą?
No, pewnie będą.
A, czyli jeszcze nie.
Bo już pytali o, o to, gdzie włożyć pasy i tak dalej, i tak dalej.
O co? A, okej. Okay. Tutaj operatorzy. Jak tam, Kuba, gotowy?
No.
Brawo. <laughs> Matko święta! Co to będzie?
Nie z, z, pols- z francuskiego na polski, z polskiego na polski.
Co będzie? <laughs>
No więc sytuacja jest taka, że nasza łódka jest bardzo szeroka, tu dno jest niedaleko, dno jest podobno bardzo mułowate i ta, e, te pasy jak zwisają, to zwisają, jak my je próbujemy opuścić wystarczająco nisko, żeby, żeby przeszło pod mieczami, to znowu środek jest tak nisko, że, że zakopuje się w dnie.
Aha.
Więc musi nurek zejść i to przestawić.
Czyli czekamy na nurka teraz.
Czekam na nurka. Czekamy na
Czekamy na nurków, którzy ustawią dobrze pasy, więc brygada.
Więc to myślałem, że płotoma mnie do pary.
Jest. Skacze.
No dobra. No wiesz, próbowałem tego Swadrosa dopaść, jeszcze będę próbował, ale on, on jest cięż, ciężko Zajść tam.
No, chłopak. Jest. No słuchajcie, już to prawie się dzieje. E, przyszedł nurek, właśnie wskoczył do wody i zaraz się dowiemy, o co tam chodzi. I czekamy na komendę, żebyśmy opuścili Poly, bo siedzieliśmy już na zewnątrz, ale jest gorąco i wróciliśmy na chwilę do domu. W międzyczasie wypiliśmy kawkę.
Ale wpisałem cię w załogę. Wpisałem cię w załogę.
A. Co?
I jeśli, jeśli wolno, mogę cię podać jako takiego... Tak czuję, jakbyśmy wisieli już trochę.
Tak? Okej, wyprowadzamy się już po raz drugi. Dzieci się pakują.
Ty wiesz co, ja drabinkę chyba wrzucę. Będziemy później kombinować, jak tu wejść. Czujesz ten moment, jak sztyw...
Ojej, ojej.
Czujesz ten moment, jak sztywnieje łódka?
No.
Pasy zaczynają ten...
O.
Strasznie nie lubię, jak łódki przestają pływać. Mega się stresuję.
Dobra. Ewakuacja.
Organizacja to.
To jest ten moment. Na Travel Lifcie cała operacja powinna być tylko formalnością. Ale wiecie, jak to jest, kiedy nasz dom unosi się nad wodą. Każdy jej ruch to moment wstrzymanego oddechu. Stoimy, patrzymy i czuwamy, dopóki Poly nie stanie bezpiecznie na swoich podporach. Matko święta. Nie jest tak źle z tym wnętrzem. Razem zabierzemy.
Co mam ci powiedzieć? Wiele rzeczy widziałem w kobiecie i wiązanie węzłów to jest...
Ło, poszło. Stoi? Ściągnęli pasy. Łuku. Daj ten telefon do torebki schowaj. Jesteśmy na poli już. E, Jeszcze jesteśmy na tym. Już nie wisimy na pasach, ale nad nami jest travel lift.
O jest.
Już odjeżdża. O, jaki burdel. Życie na betonie.
No i tak, kochani, jesteśmy na lądzie, ale pokażę wam, co wyszło w praniu. Jak zacząłem czyścić tym, wodą pod ciśnieniem, normalnie zaczęła odłazić farba. Potem było to konsylium naukowców. No i generalnie twierdzą, że po prostu po pierwsze jest niezeszlifowane nierówno kadłub, bo tutaj część staje laminat, a część został żelkot, więc to już inaczej pracowało. Drugie, że musiało być nieoczyszczone, jeżeli takie płaty odchodzą. O. A trzecie, że okazuje się, że w ogóle po piaskowaniu było odwrotnie prawdopodobnie zrobiona warstwa, to znaczy najpierw była położona, e, położona szpachla, a potem e, farba. A podobno powinno być odwrotnie, bo generalnie zostają włoski i jak się robi szpachlą, to się zamyka powietrze w środku. Tak czy inaczej to wszystko wybąblowało mniej więcej na całym, e, na całym kadłubie mamy bąble. O! I to normalnie... A, i to nawet nie jest słona. O, teraz widać od razu kwas wy, wy, wy ten, wy, wychodzi z reakcji. A także niestety musimy to wszystko wyrżnąć, czyli scheblować, nawet nie szlifować, tylko scheblować. Będzie heblowane e, takim elektroheblem na głębokość taką, żeby wyrównać dokładnie kadłub i później e, laminowane jeszcze raz jedna, jedna warstewka, e, tym razem epoksą i potem wszystko prawidłowo pokryte i dają nam gwarancję na lata. No więc zobaczymy.
Os segredos vêm da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.